Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z Outlasta na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku... Kontynu... Czekajcie, bo mi się gra musi załadować. Nie wiem też, gdzie on idzie. Czy on idzie do mnie? On idzie do mnie. Ja bym się schował jak najszybciej do szafki. Może coś przecinać na starcie, bo też jakby pierwszy raz po, po formacie tą grę odpalam. Także wiadomo, o co chodzi. Nie wiem, czy dźwięki są dobrze, jak nie, to będę oczywiście podgłaśniał te sprawy. On tu idzie w tą stronę. Wiem, że kolejny odcinek się z tym pierdzielę, ale muszę rozkminić, jak on chodzi i jak ja mogę się zachować, żeby on nie poszedł za mną. Także też wiecie, wiecie o co chodzi. Dobra, może mówią jolo. Biegnijmy tutaj. Dobra. Tu mamy oczywiście pierwszy zawór. Proszę mi, żeby ta gra mi nie lagowała. Yy, bo przecież standardem jest... Cichutko, zaraz będzie moja kolej. Oczywiście otwieramy ten zawór. On tutaj nie może wejść, to, to, to jest wręcz proste. Wiecie, czy mi się wydaje, czy tu coś mrygło? No tu też oczywiście mogą być gdzieś baterie. Chyba go tutaj patrzyłem, co on tu robi. Oczywiście musimy tu zrobić to bardzo po cichu. Oczywiście y, musimy tutaj biec, gdyż ponieważ oczywiście schowajmy się tu i nie wychodźmy. Najlepiej tak będzie. <laughs> Musimy przeczekać to bardzo to. Oczywiście on tu idzie. Ja wiadomo, że najlepiej takie rzeczy na speedrunie się robi. I czy on sobie poszedł? Bo to jest najważniejsze, że ja nie wiem, gdzie on jest kompletnie. I on też...
Czekajcie, on tu przyjdzie, nie? Dobra, ja się schowam. Ja się schowam, wolę w tej szafce posiedzieć dłużej. Tak, bo on tu idzie. On tu oczywiście idzie i my musimy to jak najszybciej też zrobić tak, żeby on... Musimy... Nie miniemy się z nim. Widzicie, teraz jakbym pobiegł, to najprawdopodobniej minąłbym się z nim. Ja też może tak właśnie sobie podgłośnię na słuchawkach. Nie wiem też, jak u was tam to wszystko ustawię, ale myślę, że będzie dobrze. Ej, także, także spoczko. O tu chodzi teraz, gdzie on jest? Jest tutaj. Bo też nie chcę odwalić, wolę to za pierwszym razem zro- zrobić, niż potem odwalić, wiecie, lipę i... i czekać nie wiadomo ile. Czy on tu jest? To jest pytanie. Dobra, musimy... Biegnijmy. Ma też to tamto. Musimy znaleźć oczywiście przemoczony. Tutaj osiągnięcie dostaliśmy. Musimy znaleźć wyjście na zewnątrz, także to mamy już zrobione. Eee, tu wiecie, tutaj pamiętacie, że pa. Czekajcie, musimy teraz to zrobić tak, jak szliśmy. Ugasiliśmy oczywiście pożar i jest gites. E, myślałem, że szczerze mi to gdzieś dłużej zajmie, ale... O kurna, o, żebym się obsrał. Zamknął mi drzwi przed nosem. Ale się obsrałem przez chwilę, ja pierdzielę. Myślałem, że tu jest bateria. Aby mnie nic dzisiaj nie goniło, bo już teoretycznie nie mam... Nie mogę nic tu zrobić. Oczywiście dzisiaj chyba wychodzimy na dwór. Kolejne zapiski.
Znajdź ojca Martina. Wydaje mi się, że to nie będzie aż takie proste. Gdzie my mamy iść teraz? Potrzebny klucz, no. Tak powiem. Gdzie by tu iść? Tu chyba idziemy, tak? Nie wiem, czy dobrze idziemy. Jest klucz. No są klucz do szopy. Do szopy? To jest szopa? Ty, ale tak trafiłem, serio? Jak to trafiłem tak idealnie, to... To jestem geniuszem. No, zamknijmy to. Najlepiej by było zamknąć. Może nie gaśmy sobie światła, bo tak to jest. Co to kurwa było? Wchodźmy. Tak będzie najlepiej. Tutaj pioruny trzaskają tak, że... Czy mi się wydało, czy coś tam stało? Hmm. Jak wskoczył, to wiadomo, że dobrze idziemy. Tak przynajmniej ja to, ja to uznaję. Mhm. To bardzo dobrze nam w sumie idzie. Się wydaje przynajmniej. Jeszcze kamerę trzymamy, tak? Pojeb, pojeb, chory pojeb. No, zmieńmy. Aj, jeszcze tam było połowa tej baterii, dobra. No, przypominam, że dawno mnie nic nie zaatakowało. No jest to w tej grze bardzo dziwne. Ze względu na to, że cały czas nas coś atakuje. Mhm, jest zapisywanie. Nie wiem, czemu mi od czasu do czasu tą grę też przycina. Dobra. Chyba nic nie ma. Nie, my musimy...
Mhm. Nie wiem, gdzie my się w ogóle... Aha. Dostaliśmy tutaj, nie powinno tu. Dobra, idziemy dalej. Ochrona oczywiście zwykle zachlała. Powiedzieli, że mamy tu wyjść. Tak z tego wynika. No, mamy po prostu tam iść i teraz... Słyszę grubego. O Jezu. No chyba nie tu. I to ewidentnie. To nie wiem, czy dobrze nawet szłem. Ale gruby mnie nie zauważył, czy o co tu chodzi w ogóle? Czemu mnie? Schowajmy się tu. Gdzie ja mam tu wejść teraz? O to jest... O to jest pytanie. Mhm. Jak zwykle Piotr gdzieś zgubił wątek. Czy coś tu jest na środku? Mi się wydaje, że... Właśnie. No myślałem, że coś tu jest na środku. Gdzie ja mam iść? On jest oczywiście szybszy, więc mnie zaraz pewnie złapie. Tylko że ja dalej myślę, gdzie ja mam iść, bo niezbyt dobrze to wygląda. Nie no, to wygląda, jakbym ja miał tam wejść. Oj, laga mam. Nie wiem, czy mi tu jakieś super ultra rzeczy. Chyba zrobimy cięcie i po prostu dowiem się, jak, jak co ja mam zrobić, bo, bo mnie teraz to zastanawia bardzo. Gdzieś. Także ja może zrobię na razie takie o cięcie. Dobra, jestem po tym krótkim cięciu. I teraz tak, tu musimy wyskoczyć. I z tego co kojarzę.
Mamy tu wejść. Właśnie, więc... Więc tu praktycznie straciłem chwilę czasu, a, a po prostu gra mi nie chciała od boku tego załapać, więc fajnie, spoko. Wręcz bym powiedział. Dobra, idziemy dalej. No tak trochę nie pomyślałem, że takie coś jest tu. No, musimy teraz chyba będziemy musieli zejść, dobra. Jestem ogólnie obity, więc... Także no dobra, tutaj nic nie ma. Tu też nic nie ma. A gdzie my mamy iść? Dobra, idziemy tutaj, tak? Gruby, gruby, gruby. Dobra, <laughs> minęliśmy grubego na jakimś farcie totalnym. Czy my tu wejdziemy? Ewidentnie, nie? Niezbyt przyjemny odcinek, bo pewnie za dużo i tak nie widzicie. Ewidentnie teraz. Ciekaw jestem, jak się tu gruby znalazł. Tutaj jest, tak? Wejście, no dobra. Czyli myk, myk i teraz zmieńmy sobie baterię, bo mamy, mamy z tego co wiem z czternastu minut odcinka.
You saw the Walrider, didn't you? You're beginning to understand, but not yet.
Objawienie jest blisko.
Even Abraham had to cast his eyes to the ground. But soon, soon, this way, revelation is at hand.
No, ja bym tak nigdy w życiu nie stanął. <laughs> W takim miejscu nawet. Podążając górnymi piętrami dostań się do ojca Martina. No, fajnie by było, tylko że znając życie, to to takie łatwe nie będzie. Mhm. Czyli idziemy tędy.
Czyli musimy iść tam, dobra. Tu są dodatkowe drzwi, to tu coś się będzie działo. I mi się tu wydaje. A już biegnę, bo ja już słyszę, że będą tu dymy. Karamba. Chyba nie będzie takie łatwe. Dokumenty, a propos. Czyli w tą stronę nie. No w tą stronę. Jak tu są kible, to ja już tu wiem, że to będzie ostro. No, nikt się nie, nie wypróżniał tutaj. Musimy praktycznie cały czas na kamerze chodzić i to nie jest zbyt przyjemne. Siema, Eniu. Jak koło się kręci, to to jest źle. Że dobrze zeszliśmy? Czy mi się wydaje? Nie, to tylko jest, są te kartoteki, więc to nic nam zbytnio też nie daje. No ale przeszliśmy się, pokazaliśmy, że coś takiego tu istnieje. No to jest zabarykadowane. U, nawet na windę chyba nie ma co liczyć. No to co my mamy tu zrobić teraz? Hyca jakiegoś ma me mega Uber walnąć? Czy o co tu chodzi? Bo już teraz nie kumam.
Czyli jeszcze raz w sumie spróbuję, bo może mi się wydaje, że powinniśmy tam doskoczyć. Tak, dokładnie. Powinno być zbytnio jakichkolwiek problemów. I nie wiem, czy tutaj nie, nie za-, jak jest zapis gry, to nie skończymy tego odcinka. osiemnaście minut gdzieś. Myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Zapraszam do kolejnych odcinków na moim kanale. Trzymajcie się, na razie, cześć, pa pa.